Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, świętującym 50-lecie dzielenia się Bożą bezwarunkową miłością i łaską.
Welcome to our Friday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w piątkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm continuing to teach on the subject of God Wants You Well.
Kontynuuję dzisiaj nauczanie pod tytułem Bóg chce, żebyś był zdrowy.
And I tell you, this has been powerful. We have seen a lot of people's lives change.
Mówię ci, to było potężne. Widzieliśmy, jak zmieniło się życie wielu ludzi.
It's just tremendous.
To wspaniałe.
And one of the things that I love are these new healing journeys that we have produced.
Jedna z rzeczy, którą lubię, są nowe podróże do uzdrowienia, które nagraliśmy.
We've got 6 volumes here of videos that my media department has gone to Scotland, to South Africa, of course, all across the United States, many different places, and we've got testimonies from people all over the world that have been healed.
Mamy tutaj 6 płyt ze świadectwami, które mój dział medialny nagrywał w Szkocji, w Afryce Południowej, oczywiście w całych Stanach Zjednoczonych, w wielu różnych miejscach. Mamy świadectwa uzdrowienia z całego świata, mamy też zupełnie nowe podróże do uzdrowienia.
And we've got a brand new healing journey, and it's got 5 testimonies on here.
Na płycie nagrane jest 5 świadectw, a dzisiaj chciałbym pokazać 2 z nich i tym samym zakończyć nową serię.
And today I would like to play 2 of these and finish out this brand new series. This is powerful, and I know that some people say, man, you're playing a video over your program.
Ona jest pełna mocy. Wiem, że niektórzy powiedzą, puszczasz filmy w swoim programie.
Well, I am a teacher.
Jestem nauczycielem.
That is my strong suit.
To moja mocna strona, do tego powołał mnie Bóg, ale wiesz co?
That's what God called me to do. But you know what? I've learned that you can not only teach the Word in word only, you can also demonstrate it.
Nauczyłem się, że możesz nie tylko nauczać słowa ze słowa, ale możesz je również demonstrować.
And I believe that we have too little demonstration.
Uważam, że mamy za mało demonstracji.
We have more talk than we have action.
Więcej mówimy niż robimy, a ja uważam, że pokazanie tych świadectw jest naprawdę dobre.
And I believe that this has been really good. So what I'd like to do is start with playing the testimony of Pat Chang.
Dlatego chciałbym zacząć od pokazania świadectwa Pat Chang.
Her and her husband are the ones that direct our school over in the UK.
Ona i jej mąż są dyrektorami naszej szkoły w Wielkiej Brytanii.
And I tell you, they have just been a tremendous blessing to us.
Są dla nas niesamowitym błogosławieństwem.
They are gentle people.
To łagodni ludzie, kochają Boga.
They love God. But anyway, Pat had a bowel obstruction that, was life-threatening.
Pat miała niedrożność jelit, która zagrażała jej życiu. To było bardzo ciężkie, ale Bóg nadnaturalnie ją z tego uwolnił.
It was really, really bad. And God just supernaturally set her free. So I want you to watch this.
Chcę, żebyś to obejrzał. Wierzę, że będziesz tym pobłogosławiony.
I believe it'll really bless you. So watch it, and I'll come back right after you see this short video.
Obejrzyj to krótkie świadectwo, a ja wrócę po jego zakończeniu.
As directors of Charis Bible College in Walsall, England, Ken and Pat Chang saw miracles happen on a regular basis.
Jako dyrektorzy Charis Bible College w Walsall w Anglii, Kat i pan Chang oglądali cuda na porządku dziennym.
Little did they know that when Pat started experiencing some abdominal pain, it would take everything found in the teachings of "You've already got it, and God wants you well," to stand against the enemy's attack on her life.
Nie mieli jednak pojęcia, że kiedy Pat zaczęła odczuwać ból brzucha, że wszystko, co znaleźli w nauczaniu już to masz i Bóg chce, żebyś był zdrowy, będzie im potrzebne do przeciwstawienia się atakowi wroga na jej życie.
This is the healing journey of Pat Chang.
Oto podróż do uzdrowienia Pat Chang.
I started to feel abdominal pain.
Zaczęłam odczuwać ból brzucha, więc przemówiłam do bólu i nakazałam mu wyjść z mojego ciała.
So I spoke to the pain, I commanded it out of my body. And I thought, I'll have a hot drink, perhaps that will just help me.
Pomyślałam, napiję się czegoś ciepłego, może to mi pomoże, więc napiłam się czegoś ciepłego.
So I had a hot drink. But as the evening progressed, the pain got stronger and stronger.
Wieczór mijał, a ból stawał się coraz silniejszy. Zauważyłam, że dostałam wzdęcia, a mój brzuch stawał się coraz większy.
My stomach, I could see that my stomach started just bloating up and getting bigger and bigger.
I heard this groaning throughout the night, and I would just rest my hand on her and just pray.
Całą noc słyszałem jęki, więc kładłem swoją rękę, błogosławiłem i modliłem się.
We'd pray, it would go. I thought, great, she started to sleep, and then second she'll be up again.
Modliliśmy się, to odchodziło. Myślałem, wspaniale, zasnęła, ale kilka sekund później znowu się budziła.
The pain got even worse. I felt as though my stomach wanted to burst.
Ból stał się jeszcze gorszy. Czułam się, jakby mój brzuch chciał eksplodować.
And I remember waking Ken up Saturday morning and saying to him, take me to the accident and emergency unit.
Pamiętam, że obudziłam Kena w sobotę rano, mówiąc, zabierz mnie na pogotowie.
I know I'm constipated.
Wiem, że mam zaparcie.
I just need them to give me an enema and that will solve it.
Potrzebuję, żeby zrobili mi lewatywę, to rozwiąże problem.
That morning, as soon as we get to accident and emergency, I heard a voice said, no operation.
Tego ranka, kiedy przyjechaliśmy na pogotowie, usłyszałem głos mówiący, żadnej operacji.
They said the scan shows that you have a bowel obstruction.
Lekarz powiedział, skany pokazują, że ma pani niedrożne jelita.
Before we knew it, I had a tag on my hand.
Nim się spostrzegliśmy, przyjęto mnie do szpitala, podłączono mi kroplówkę i czekało na mnie łóżko.
They had put a drip up and they had a bed for me.
When I got back there, they have her on a drip, they have her tag, they have a bed, and they said to me, you can't go where we are taking her.
Kiedy przyszedłem, była podłączona do kroplówki. Została przyjęta do szpitala i leżała w łóżku. Powiedziano mi, nie wolno wchodzić tam, gdzie ją zabieramy.
And I thought, this is so fast.
Pomyślałem, ale szybko.
It almost seemed like my life was being taken over.
Wyglądało to, jakby ktoś przejął moje życie, jakby ktoś mi je zabrał.
It was like my life was being taken away from me.
Chirurg powiedział,
The surgeon said to me, okay, Pat, this is the situation.
Pat, oba skany pokazały nam, że masz niedrożne jelita. To jest poważne.
Both scans have shown us that you have a bowel obstruction. This is serious. He said, and we are literally going to cut you from just below your breastbone right the way down, about a 10-inch cut and opening.
Dosłownie rozetniemy cię od mostka aż do dołu, to będzie rozcięcie długości 25 centymetrów.
A complete bowel obstruction often requires surgery to correct or remove the cause of the obstruction.
Niedrożność jelit często wymaga operacji w celu naprawienia lub usunięcia przyczyny niedrożności. W trakcie operacji fragment zniszczonych lub zwężonych jelit może również zostać usunięty.
During the surgery, a segment of damaged or strangulated intestine may also be removed.
Powiedziałam, cóż to jest plan A, operować, ale jaki jest plan B?
I said, well, there's got to be a, that's plan A, operate, what's plan B? And they said, what you mean, do nothing?
Co masz na myśli, żeby nic nie robić?
That's the only other option, that we do nothing.
To jedyna druga opcja, nic nie robić.
I said, well, do you know what? I think I'll take that option. I said, let's take plan B.
Powiedziałam, wiesz co, chyba wybiorę tę opcję, wybieram plan B.
And I could see the team were like sort of rolling their eyes and like, she doesn't understand what we're saying to her.
Widziałam, że zespół przewrócił oczami, a chirurg nie zrozumiała, co do niej mówimy.
If you go to your problem and say, cancer, in the name of Jesus, I cast you out of this body.
Jeśli powiesz do swojego problemu, raku, w imieniu Jezusa wyganiam cię z tego ciała, nakazuję, aby każda komórka rakowa umarła.
I command every cancer cell to die.
Jeśli mówisz w ten sposób, to oznacza, że rozumiesz autorytet.
If you talk like that, then it means that you understand authority.
I remembered, no, God wants me well.
Przypomniałam sobie, Bóg chce, żebym była zdrowa.
This is not from God.
To nie pochodzi od Boga.
This is not from God.
To nie jest od Boga.
And she said, okay, have it your way.
Powiedziała, w porządku, zróbmy to po waszemu.
We're gonna let you eat because this is what you want.
Pozwolimy ci jeść, skoro tego chcesz.
So I just said, thank you.
Powiedziałam, dziękuję, wolę zrobić to w ten sposób.
We'll do that. I would prefer to do that.
I wyszli z sali.
And they left the cubicle.
We already come into agreement that we know it won't be an operation, it will be complete restoration.
Już wcześniej zgodziliśmy się, że to nie będzie operacja, ale całkowite odnowienie.
Although the medical staff thought she was crazy, Pat stood on the truths found in God Wants You Well and put her faith into action.
Chociaż personel medyczny myślał, że oszalała, Pat stanęła na prawdach z nauczania Bóg chce, żebyś był zdrowy i wprowadziła wiarę w czyn.
When the hospital recommended for safety that she have a light salad for lunch, Pat knew her healing would not be manifested by playing it safe.
Kiedy dla bezpieczeństwa szpital zalecił jej lekką sałatkę na lunch, Pat wiedziała, że jej uzdrowienie się nie zamanifestuje, jeśli będzie ostrożna.
It was like the Holy Spirit saying, Pat,
To tak jakby Duch Święty pytał mnie: Pat, co ty robisz?
what's going on here? A cottage cheese salad?
Sałatka? Nie ma mowy, jesteś uzdrowiona.
No way. You're healed.
Jesteś uzdrowiona, jedz, zjedz, co chcesz.
You know, you're healed. You eat. You have what you want. And I said, what else is on that menu?
Zapytałam, co jeszcze jest w menu?
I said, is there any pudding?
Macie jakiś pudding?
And she said, well, we have double chocolate chip sponge with custard.
Usłyszałam, mamy jeszcze podwójnie czekoladowe ciasto z polewą.
I said, I'll have that as well.
Powiedziałam, poproszę.
And so I did.
Przyniesiono mi ciasto i zjadłam cały kawałek.
They bought that for me, and I ate the lot. We agreed.
Zgodziliśmy się.
We then said at this point, right, we are speaking to these bowels, and we are going to speak a creative miracle into these bowels.
Powiedzieliśmy, w porządku, mówimy do jelit i ogłaszamy nad nimi stwórczy cud.
We are going to command new intestines, new colon, whatever's needed.
Nakazujemy nowe jelito cienkie, nowe jelito grube, cokolwiek jest potrzebne.
We just said we want new right now. And bowels, we command you to move.
Chcemy, aby teraz stało się nowe. Jelita, nakazujemy wam się ruszyć.
We command you to be perfect. We command you to be whole, and we command you to be healed.
Nakazujemy wam być doskonałe, nakazujemy wam być całe, nakazujemy wam być uzdrowione.
All I could see that Pat would be well, because that's what we agreed on, and that she would be well.
Jedyne, co widziałem, to tyle, że Pat będzie zdrowa, bo zgodziliśmy się, że będzie zdrowa.
And I was just wondering how quick would she get out.
Zastanawiałem się tylko, jak szybko stąd wyjdzie.
For the first time in a week, I had a bowel movement, which was pretty amazing considering they could hear no movement at all in my bowel.
Pierwszy raz od tygodnia moje jelita się ruszyły. To było wspaniałe, biorąc pod uwagę, że w ogóle nie mogli usłyszeć ruchów w moich jelitach.
My bowel, they said, was just not doing anything at all.
Mówili, że moje jelita nic nie robiły. W poniedziałek wieczorem zjadłam kolejny posiłek.
Monday evening, I had another meal, you know, a proper full meal, and there was no sign of any sickness.
Taki porządny, pełny posiłek i nie było śladów choroby. Nie było wymiotów, nie było żadnych objawów, o których mówili, że się pojawią.
There was no sign of any vomiting. There were none of the symptoms that they said would happen.
Pat została wypuszczona ze szpitala bez żadnych oznak jakiejkolwiek niedrożności jelit.
Pat was released from the hospital with no signs of there ever being a bowel obstruction. Today, she and Ken share this message of healing from a place of experience, knowing that it was only made possible through getting Andrew's revelation of God's unconditional love and grace.
Dzisiaj ona i Ken dzielą się przesłaniem o uzdrowieniu z pozycji doświadczenia, wiedząc, że było to możliwe tylko dzięki przyjęciu objawienia Andrew na temat Bożej bezwarunkowej miłości i łaski.
I know the gift of God. I know the life that God has given to us through the teaching, Andrew's teaching, God wants you well.
Poznałam Boży dar, poznałam życie, które Bóg dał nam przez nauczanie Andrew. Bóg chce, żebyś był zdrowy.
That has really been a root, that a seed that has taken root in my heart through being part of this ministry, through being privileged to have gone through the Bible college.
To korzeń, ziarno, które zapuściło korzeń w moim sercu przez bycie częścią tej służby, przez przywilej pójścia do szkoły biblijnej.
Without this teaching, I don't know if I would still have a wife around.
Gdyby nie to nauczanie, nie wiem, czy nadal miałbym żonę. Ale dzięki nauczaniu, które otrzymaliśmy w Charis Bible College, nasze życie zostało przemienione.
But because of this teaching that we receive here at Charis Bible College, our lives have been transformed.
Cała nasza rodzina została przemieniona.
Our entire family have been
Historia Pat jest jednym z wielu przykładów niezliczonych żyć, które zostały przemienione przez nauczania dostępne dzięki służbie Andrew Wommacka.
Pat's story is one of many examples of the countless lives that have been transformed through the teachings made available by Andrew Wommack Ministries.
Naszym przyjaciołom i partnerom mówimy: dziękujemy.
To our friends and partners, we say thank you. Because of you, the message of God's unconditional love and grace continues to be multiplied throughout the world.
To dzięki wam przesłanie o Bożej bezwarunkowej miłości i łasce pomnaża się na cały świat. Chwała Bogu!
Man, praise God. I tell you, God will deal with every area of your life.
Mówię ci, Bóg poradzi sobie z każdą dziedziną twojego życia.
It doesn't have to be some incurable disease.
To nie musi być jakaś nieuleczalna choroba.
It can just be daily life and things that get in the way, like it was with Ken and Pat here.
To może być codzienne życie i rzeczy, które wchodzą w drogę tak, jak to było u Kena i Pat.
And also, I want to share another testimony.
Chcę podzielić się z tobą kolejnym świadectwem.
This will wind up covering all five of these testimonies that are on our brand new Healing Journeys DVD.
Ono zakończy serię tych 5 świadectw, które znajdują się na naszych najnowszych podróżach do uzdrowienia. To historia Raquel Hudson.
And this is the story of Raquel Hudson. And I tell you, Herman and Raquel have become great friends.
Herman i Raquel stali się naszymi dobrymi przyjaciółmi.
Matter of fact, those of you who come to my meetings, Raquel typically travels with us and is part of the praise group, and she sings, and you've seen her on a lot of things.
Ci z was, którzy przychodzą na moje spotkania, wiecie, że Raquel podróżuje z nami jako członek zespołu uwielbienia. Śpiewa i widzieliście ją na wielu spotkaniach, ale Raquel i Herman przyjechali do nas z Hollywood.
But Herman and Raquel came to us from Hollywood. Herman worked, I'm not sure the exact job, but he was working in wardrobe, costume type things, and it was just such an ungodly atmosphere.
Herman, nie jestem pewien, co dokładnie robił, ale zajmował się czymś związanym z kostiumami.
And when they finally heard me on television, they came here, and Raquel was so sick.
Pracował w bardzo bezbożnej atmosferze i kiedy w końcu usłyszeli mnie w telewizji, przyjechali do Colorado.
I mean, she was fighting for her life that they had to drop out of school.
Raquel była bardzo chora, walczyła o swoje życie i musieli przerwać naukę w szkole.
And I remember talking to them, and they said that she was just so sick she could not make it to school.
Pamiętam, że z nimi rozmawiałem i powiedzieli mi, że Raquel była tak chora, że nie była w stanie przychodzić do szkoły.
She was actually in a wheelchair, I think, partially.
Częściowo poruszała się na wózku inwalidzkim.
I don't know that she was confined to it, but she had to use a wheelchair to get around.
Nie wiem, czy była na niego skazana, ale musiała używać wózka do poruszania się.
And Raquel had lupus, and it was so severe
Raquel chorowała na toczeń i było to tak poważne, że nie mogła przychodzić do szkoły.
that she just could not come to school. So they told me that they were dropping out, but it was just so that they could focus on God and concentrate on the Word, and that they would be back.
Powiedzieli mi, że rzucają szkołę, ale tylko po to, żeby móc skupić się na Bogu i skoncentrować się na słowie. Powiedzieli, że wrócą.
And I remember telling them, I said, I've had a lot of students say that they will be back, and usually they don't make it.
Pamiętam, że powiedziałem im, wielu studentów mówiło mi, że wrócą i zwykle nie wracali.
And they said, no, they are going to make it.
Powiedzieli, nie, my wrócimy.
And as you will see in this video, they dug into the Word of God and they took a stand.
Na filmie zobaczysz, że zagłębili się w Słowo Boże, zajęli stanowisko
And Raquel today is just miraculously healed.
i dzisiaj Raquel jest cudownie uzdrowiona.
She overcame heart problems, lupus, just all kinds of things.
Pokonała problemy z sercem, pokonała tocznia i wiele innych rzeczy.
And I believe that this will be a real blessing to you.
Wierzę, że będzie to dla ciebie prawdziwym błogosławieństwem.
So watch this story of Herman and Raquel Hudson's healing of lupus.
Obejrzyj historię Hermana i Raquel Hudson o uzdrowieniu z tocznia.
I was emotional.
Byłam emocjonalna i chora.
I was sick and just literally just crazy, just so full of toxicity.
Byłam dosłownie szalona, pełna toksyn.
And so I'm extremely weak.
Byłam bardzo słaba, przestałam oddawać mocz.
I'm not urinating anymore. Everything gets processed through your kidneys.
Wszystko przechodzi przez nerki, kiedy twoje nerki nie pracują, to nic nie działa.
When your kidneys aren't working, nothing's happening.
Man, we didn't know just what we were about to
Nie mieliśmy pojęcia, w co za chwilę wejdziemy.
Kiedy większość małżeństw spędza pierwszy rok na przyzwyczajeniu się do wspólnego życia, Hudsonowie przez pierwszy rok walczyli z autoimmunologiczną chorobą Raquel z toczniem.
Whereas most couples spend their first year getting used to living together, the Hudsons' first year was spent dealing with Raquel's autoimmune disease, known as lupus. As the years would go by, lupus would turn into kidney failure, which in turn would become a failing heart.
Mijał rok, a toczeń doprowadził do niewydolności nerek, a ta do niewydolności serca.
This is the story of how one young couple renewed their mind in the Word through Andrew's teachings and stood against every attack of the enemy.
Oto historia młodej pary, która dzięki nauczaniom Andrew odnowiła swój umysł i sprzeciwiła się każdemu atakowi wroga.
This is the healing journey of Raquel Hudson.
Oto podróż do uzdrowienia Raquel Hudson.
So they put me on hemodialysis.
Zaczęli robić mi hemodializę, bo moje nerki przestawały pracować.
It was because my kidneys were shutting down. What it essentially was for me and what it looked like for me was that all these markings here are where they would stick me with the needles.
Dla mnie wyglądało to tak, że te wszystkie ślady tutaj to ślady po igłach.
They would pluck me with the needles and they would stick a needle in here, and this would take the blood out of my body and go through a machine.
Kłuli mnie igłami, wbijali igłę w tym miejscu, krew wypływała z mojego ciała, przepływała przez maszynę, maszyna ją oczyszczała i krew wracała tędy.
The machine would clean it and would come back in through here.
To było moje życie przez 6-7 lat.
But this was my life for 6-7 years.
To było trudne.
That was hard.
Ciężko było patrzeć na to, przez co przechodziła moja żona.
That was hard to watch my wife go through that,
Był czas, kiedy zjadała łyżkę jedzenia i wymiotowała.
because there were times where she couldn't just a spoonful of food. She would throw that up. And I was just literally watching my wife just wither away.
Dosłownie patrzyłem, jak moja żona umiera. Po próbach oczyszczenia ciała z toksyn, cała twarz Raquel pokryła się ranami.
After trying a cleanse to rid her body of toxins, Raquel broke out in lesions across her entire face.
Chcąc pomóc swojej żonie pamiętać, kim jest w Chrystusie, Herman pokrył wersetami wszystkie lustra w domu.
Wanting to help his wife remember her identity in Christ, Herman covered up and posted scriptures on all the mirrors in their house.
When you're going through something like that, it is really about yourself.
Kiedy przechodzisz przez coś takiego, tak naprawdę myślisz o sobie.
It's about you.
To dotyczy ciebie, jest to dla ciebie traumatyczne, ale kiedy masz u swojego boku męża, który mówi: nie, widzę cię taką, jaką widzi cię Bóg i ty też
It's traumatic for you. And to have a husband who's going to come alongside and say, no, I see you as God sees you, and you're going to have to see you as God sees you.
My wife is beautiful on the inside and on the outside.
musisz zobaczyć siebie taką, jaką widzi cię Bóg. Moja żona jest piękna wewnątrz i na zewnątrz.
And while she was going through all these different physical changes, the devil was busy.
Kiedy przechodziła przez wszystkie fizyczne zmiany, diabeł miał ręce pełne roboty.
It was when he would go to work a lot of times that I would find myself incapacitated, couldn't move, just kind of on the couch.
Były chwile, że kiedy mój mąż wychodził do pracy, czułam się ubezwłasnowolniona, nie mogłam się ruszyć, leżałam na kanapie i zaczynałam rozmyślać.
And I would begin to reflect. And there were times that, yes, I did in fact think to myself, is he going to leave me?
I tak, były chwile, że zastanawiałam się, czy on mnie zostawi?
I could be at Chipotle or any sandwich place or something, and I'm just sitting down having a sandwich, and I'd see a young lady eating a sandwich, and the thought would just run by my mind like, man, wouldn't it be nice to be with her?
Kiedy byłem w jakiejś restauracji, siedziałem, jadłem kanapkę i kiedy widziałem jakąś młodą kobietę jedzącą kanapkę, przez moją głowę przebiegała myśl, czy nie byłoby miło z nią być? Ona może jeść kanapki.
She could eat a sandwich. But I knew enough to know that life is going to be won up here.
Ale wiedziałem wystarczająco dużo, żeby wiedzieć, że nasze życie będzie wygrane przez myśli.
And I knew that I could not afford to allow one thought to go unanswered.
Wiedziałem, że nie mogłem pozwolić sobie na to, aby jakaś myśl pozostawała bez odpowiedzi.
Every time I heard just that temptation cross my mind or that thought go through my mind, I spoke, he who finds a wife finds a good thing and obtains favor from the Lord.
Za każdym razem, kiedy ta pokusa czy ta myśl przechodziła mi przez głowę, mówiłem: kto znalazł żonę, znalazł coś dobrego i dostąpił łaski od Pana.
And I spoke that 1,000 times.
Wypowiadałem to tysiące razy.
I don't know how many times I said it.
Nie wiem, ile razy to powiedziałem, ale wiesz co?
And you know what? It preserved me.
To mnie zachowało.
Of course, this Wasn't their only issue.
To oczywiście nie był ich jedyny problem, ponieważ układ odpornościowy Raquel był bardzo słaby, jej ciało nie potrafiło zwalczać infekcji.
Because Raquel's immune system was so weak, her body couldn't fight off infection, and she ended up with one of the worst cases of shingles doctors had ever seen, as well as a cold sore that took over her entire mouth.
Skończyła z najgorszą odmianą półpaśca, jaką widzieli lekarze, a do tego opryszczka zajęła jej całe usta.
Raquel also began to have hip trouble, a side effect from years of steroids eating away at her bones.
Raquel zaczęła mieć również problemy z biodrem, skutek uboczny wielu lat brania steroidów, które zjadały jej kości.
This would only lead to more problems as Raquel's heart began to fail.
To doprowadziło do większych problemów, kiedy serce Raquel zaczęło być niewydolne.
Even if she, wanted to get a hip replacement, she couldn't because her heart wasn't strong enough.
Nawet jeśli chciałaby przejść operację biodra, nie mogła, bo jej serce było za słabe.
If there was a kidney transplant, she couldn't because her heart wasn't strong enough.
Jeśli znalazłaby się dla niej nerka, nie mogła mieć operacji, bo jej serce było za słabe.
So now the doctors are talking about my 30-year-old wife having a heart transplant.
Teraz lekarze mówili mi, że moja 30-letnia żona potrzebuje przeszczepu serca.
Here we are still not having answers, still not knowing what to do, still believing that, the doctors are trying to help, but they're failing miserably, and we just didn't know what to do either.
Nadal nie dostawaliśmy odpowiedzi, nadal nie wiedzieliśmy, co robić. Ciągle wierzyliśmy, że lekarze próbują nam pomóc, ale zawodzili, a my też nie wiedzieliśmy, co robić.
Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that
Witaj w programie Prawda Ewangelii, prowadzonym przez Andrew Wommacka.
Herman had started watching Andrew Wommack.
Herman zaczął oglądać Andrew Wommacka.
And what happened was my dad had started taking notice of him and listening to him, and he told my mother.
Okazało się, że to mój tata zaczął go słuchać. On powiedział mojej mamie, mama mi, a ja powiedziałam Hermanowi.
My mother told me, and I told Herman.
Na początku Herman wcale nie był podekscytowany słuchaniem Andrew.
Herman wasn't all that thrilled about listening to Andrew at the very beginning.
I thought Andrew was like a Mormon or something like that.
Myślałem, że Andrew jest mormonem czy kimś takim.
And I was like, he doesn't have anything that I need to listen to.
Uważałem, że nie ma mi nic do powiedzenia.
And, it's so funny looking back at that moment because I had no idea that my answers were coming out of this guy's mouth.
Patrząc wstecz, jest to zabawne, bo wtedy nie miałem pojęcia, że z ust tego człowieka wychodziły moje odpowiedzi.
Instead of begging God to please do something, you would say, thank you, Father, that you've done it.
Zamiast błagać Boga, żeby coś zrobił, powiedz: Ojcze, dziękuję Ci, że Ty już to zrobiłeś.
And now, Satan, I command you to get off my body, to get off my finances, to get off my relationships.
Szatanie, nakazuję Ci wyjść z mojego ciała, z moich finansów, z moich relacji.
And you would start releasing this power.
Zacząłbyś uwalniać tę moc.
And I remember the first time watching his show, and I couldn't stop.
Pamiętam, jak pierwszy raz oglądałem jego program. Nie potrafiłem przestać.
I mean, I went online and I was just watching program after program.
Wszedłem na stronę internetową i oglądałem odcinek za odcinkiem.
And it was like all these little things, these little questions, it just seemed like all the dots were being connected.
Było tak, jakby te wszystkie małe pytania, jakby połączył te wszystkie małe kropeczki.
While I was online, I was watching actually some of the Healing Journey videos, and there was one that really stood out, and it was about Nikki Oczynski.
Na stronie internetowej oglądałem Podróże do uzdrowienia i jedna z nich naprawdę się wyróżniała. Opowiadała o Niki Oszęcki i kiedy zobaczyłem, przez co ona przeszła, przez niektóre z tych rzeczy przychodziła też moja żona i pomyślałem sobie, jeśli ona to zrobiła, to my też możemy to zrobić.
And man, to see what she was going through, some of those things were exactly what my wife was going through. And I was like, if she can do it, we can do it. We didn't realize it, but things were shifting in our lives.
Nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy, ale coś w naszym życiu zaczęło się zmieniać. Może i nie widzieliśmy tego w postaci fizycznej manifestacji w jej ciele, ale coś się zmieniło.
We may not have seen it just from any kind of manifestation in her physical body, but the ship turned.
Wanting to get his wife into an environment of faith, Herman and Raquel made the move to Colorado, where they began classes at Charis Bible College.
Chcąc, aby jego żona przebywała w środowisku wiary, Herman i Raquel przeprowadzili się do Colorado i zaczęli uczyć się w Harris Bible College.
You know, when Andrew talks about effortless change, the word was effortlessly changing our situation.
Kiedy Andrew mówił o bezwysiłkowej zmianie, słowo w bezwysiłkowy sposób zmieniało naszą sytuację.
But it was a journey.
To był proces, nie wszystko było takie proste, jakby się mogło wydawać, kiedy idziesz za tym, co mówi Pan,
Everything didn't quite work out cookie cutter like you would like to think when you follow what the Lord is telling you to do.
ale wiedzieliśmy, że przyjmujemy życie.
But we knew we were receiving life.
Ale nie mogliśmy dokończyć semestru.
But at the end of that semester, we just couldn't do it.
Raquel ciągle szła do i wracała ze szpitala, nawet kiedy byliśmy w szkole i musieliśmy przerwać naukę.
She was back and forth to the hospital even while we were in school, and we just had to stop. We had to take A break, but we never took a break from the revelation that God had already paid price for her healing.
Musieliśmy zrobić przerwę, ale nigdy nie zrobiliśmy sobie przerwy od objawienia, że Bóg już zapłacił cenę za jej uzdrowienie.
We stayed close to the life.
Dalej trzymaliśmy się życia, dalej trzymaliśmy się prawdy.
We stayed close to the truth.
Chociaż nie byliśmy w szkole, ciągle w miarę możliwości byliśmy podłączeni.
And even though we weren't in school or anything, we were always plugged in some capacity.
People ask me sometimes, well, was it just this moment?
Czasami ludzie pytają mnie, czy to była tylko chwila?
Was it just this miraculous, what was the moment that everything changed?
Kiedy wszystko się zmieniło? Dla nas była to bezwysiłkowa zmiana.
Well, you know what? For us, it was an effortless change.
To, że zaczynasz czegoś słuchać, nie musi oznaczać, że wszystko zostało wykorzenione, albo że inaczej myślisz.
Just because you begin to start hearing something, it's not like necessarily everything has been uprooted or has been changed in your thinking.
W trakcie procesu odnawiania umysłu Raquel poszła do kardiologa, który wytłumaczył jej, że jej serce słabnie, bo przez lata nie jadła.
During this process of renewing her mind, Raquel visited a cardiologist who explained that her heart was failing due to her not eating for years. Ready to put action to her faith, Raquel stood on the teachings of You've Already Got It and began acting as though she was already healed.
Gotowa była wprowadzić wiarę w czyn, Raquel stanęła na nauczaniu, już to masz, i zaczęła zachowywać się tak, jakby już została uzdrowiona.
And I just decided, I just said, Lord, in Jesus' name, I'm going to eat.
Postanowiłam i powiedziałam: Panie, w imieniu Jezusa będę jeść.
Now that my wife hasn't had anything really to eat in 8-9 years, but she started consistently eating for 3 straight months.
Moja żona tak naprawdę nic nie jadła przez 8-9 lat, ale przez całe 3 miesiące jadła regularnie. 3 miesiące później wróciłam do lekarza.
I went back to see the doctor 3 months later, and he was astounded.
Był po prostu zdumiony. Zrobił badania, jej serce zostało uzdrowione.
And he runs his test, and her heart is healed.
Jej serce było zdrowe.
Her heart is normal.
And he said, what happened?
Powiedział, co się stało?
And I said, God healed my heart.
Powiedziałam, Bóg uzdrowił moje serce. Powiedział, cóż, nie mogę się z tobą nie zgodzić, bo wiem, że nie miałem z tym nic wspólnego.
And he said, well, I cannot disagree with you because what I gave you, I know I didn't have anything to do with it. What I gave you did not accomplish this result.
To, co ci podałem, nie dałoby takiego rezultatu.
Raquel's heart was healed, and after years of dialysis treatments, she was now ready to receive her new kidney and had one of the most successful transplants doctors had ever seen.
Serce Raquel zostało uzdrowione. Po latach dializ była gotowa na nową nerkę i przeszła jeden z najefektywniejszych przeszczepów, jakie widzieli lekarze.
Today, Raquel is completely healed, and together they share their testimony as young adult pastors of Charis Christian Center, where they teach young people how to effectively stand against the attacks of the enemy.
Dzisiaj Raquel jest zupełnie zdrowa i razem z mężem dzielą się swoim świadectwem jako pastorzy młodych w chrześcijańskim Centrum Charis, gdzie uczą młodych ludzi, jak efektywnie przeciwstawiać się atakom wroga.
We were under attack, and there's so many relationships that would have fizzled out and burned a long time ago.
Byliśmy atakowani i wiele innych związków skończyłoby się już i już dawno wypaliło, ale my pośród tego wszystkiego nadal wzrastamy w miłości do siebie.
And here we were in the midst of this thing, still growing in love with each other.
We're able to touch others.
Jesteśmy w stanie dotykać innych i być dla nich przykładem.
We're able to be an example to others.
Nasze światło może świecić, wszystko dzięki temu, czego nauczyliśmy się tu, w Charis
We're able to let our light shine, all because of what we learned here at the Charis Bible College.
What started out as a desperate journey to find hope had its finish as both Herman and Raquel graduated Charis Bible College together with the class of 2017.
Bible College. To, co zaczęło się jako desperacka podróż w poszukiwaniu nadziei, zakończyło się, kiedy Herman i Raquel ukończyli Charis Bible College w 2017 roku.
It means so much to me to see my daughter graduate today.
Wiele dla mnie znaczy oglądanie, jak moja córka kończy dzisiaj szkołę.
She's been through so much, but God has brought her through.
Wiele przeszła, ale Bóg ją przez to przeprowadził.
That's why she sings every praise unto our God.
To dlatego śpiewa, cała chwała dla naszego Boga. Wiele lat temu lekarze powiedzieli nam, że nie przeżyje nocy, ale my mamy Boga i Jego Słowo.
And years ago, the doctors told us that she would not live through the night, but God and His word.
So where we're going from now, we're just holding on just with anticipation to see what he's going to do
Teraz z niecierpliwością czekamy na to, co Bóg zrobi dalej.
Getting a revelation of these foundational truths affects every area of your life.
Objawienie tych fundamentalnych prawd wpływa na każdą dziedzinę twojego życia, a nie tylko na jedną konkretną rzecz.
It's not just one particular thing. And every area in our life has been turned right side up.
Każda dziedzina naszego życia została wywrócona do góry nogami.
I don't even recall those moments when we were up late at night and crying and carrying her to the bed, and from her health to our finances.
Nawet nie pamiętam tych nocy, kiedy nie spaliśmy i płakaliśmy, kiedy nosiłem ją do łóżka. Od jej zdrowia po nasze finanse.
I mean, every aspect of our lives has been nothing but phenomenal since we came out here and sat under these revelations that Andrew's been talking about since the 70s.
Każda dziedzina naszego życia ma się wspaniale, odkąd przyjechaliśmy tutaj i zanurzyliśmy się w objawieniu, o którym Andrew naucza od lat 70.
As partners with Andrew Wommack Ministries, you are a part of transforming lives like Raquel's through the free teachings you make available.
Będąc partnerem służby Andrew Wommacka, stajesz się częścią przemienionych żyć, takich jak życie Raquel. Bo dzięki Tobie dostępne są darmowe nauczania, to dzięki Twojemu partnerstwu Raquel żyje silna i wolna jak nigdy wcześniej.
It is because of your partnership that Raquel is living her life strong and more free than ever before.
I'm really alive because of your partnership, because of you coming alongside Andrew and helping him to get this message of the gospel of grace out.
Żyje dzięki Twojemu partnerstwu, dzięki temu, że idziesz u boku Andrew i pomagasz mu rozprzestrzeniać przesłanie Ewangelii łaski.
All I can say is thank you to him.
Wszystko, co mogę, to powiedzieć dziękuję.
I mean, you saved our lives.
Uratowaliście nasze życie. Nie musimy się starać i napinać, żeby wydać owoc.
We don't have to strive and strain to get something to produce. The word is the incorruptible seed.
Słowo to niezniszczalne ziarno, które nie może zawieść.
And the thing is, it can't fail. So if you just plant that word in your heart, it's going to grow.
Jeśli tylko zasadzisz słowo w swoim sercu, ono urośnie. Bóg już to zrobił.
He's already done it.
And because of our partners, this incorruptible seed continues to be multiplied through Charis Bible College, where countless students like Herman and Raquel are getting transformed by the teachings of God's love and grace, and in turn, changing the world.
Dzięki naszym partnerom to niezniszczalne ziarno jest dalej pomnażane dzięki Charis Bible College, gdzie studenci tacy jak Herman i Raquel zostają przemienieni przez nauczanie o Bożej miłości i łasce, a w zamian zmieniają świat.
The reason I do what I do is twofold.
Robię to, co robię z dwóch powodów.
First of all, God just transformed my life, and it's just like the guy that the Lord told him, he says, don't go tell anybody about what's happened to your daughter, and he, man, couldn't keep it quiet.
Przede wszystkim Bóg przemienił moje życie. To przypomina człowieka, któremu Pan powiedział, żeby nikomu nic nie mówił, ale on nie mógł się powstrzymać.
When you get God touching you, you just want to tell somebody.
Kiedy Bóg cię dotyka, to po prostu chcesz o tym komuś powiedzieć.
You got this good news you want to tell people.
Masz dobrą wiadomość i chcesz się nią podzielić.
But beyond that, I believe God's got a specific call on my life, and God has encouraged me thousands of times.
Po drugie, wierzę, że Bóg powołał mnie do czegoś konkretnego. Bóg dodawał mi otuchy tysiące razy.
And on November the 4th, 2014, he woke me up at 3 o'clock in the morning, and he said, this is the reason that I've raised you up, is to change people's opinion of me.
4 listopada 2014 obudził mnie o 3 w nocy i powiedział: wzbudziłem cię właśnie po to, żebyś zmienił opinię ludzi o mnie.
And as their opinion of me changes, then they in turn will go change their world.
Kiedy ludzie zmienią opinię o mnie, wtedy będą mogli iść zmienić świat.
Our partners are essential to everything we do.
Nasi partnerzy są nam niezbędni we wszystkim, co robimy.
53% of the people who write us and contact us don't give a thing, and we send them the material.
53% ludzi kontaktujących się z naszą służbą w Stanach Zjednoczonych nic nie daje, a my wysyłamy im zamówienie.
And the reason that I give my tapes away is because back in the beginning of our ministry, when we were in Seagoville, Texas, pastoring our first little church, I just made a promise.
Udostępniam moje nauczania za darmo, ponieważ na początku naszej służby, kiedy byliśmy pastorami w miasteczku Seagoville w Teksasie, złożyłem obietnicę.
I said, God, if you ever show me something that could change another person's life, I'll never deny them access to it because of finance.
Boże, jeżeli pokażesz mi coś, co mogłoby zmienić czyjeś życie, to nigdy nie zamknę ludziom do tego dostępu z powodów finansowych.
The initial response that I get from people who come in contact with our ministry is that they just see God in a total different light than they've ever seen Him.
Pierwszą reakcją, z jaką się spotykam od ludzi kontaktujących się z naszą służbą, jest to, że zobaczyli Boga w zupełnie nowym świetle, co sprawiło, że zareagowali na Boga.
That causes them to respond to God. The whole motive behind Charis is 2 Timothy chapter 2, verses 1 and 2, where Paul said, "Be strong in the grace that's in the Lord Jesus, and the things that you have heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men and women who will be able to teach others also."
Motywem powstania Szkoły Biblijnej Charis jest drugi list do Tymoteusza, rozdział 2, werset 2, w którym Paweł napisał: a co słyszałeś ode mnie wobec wielu świadków, to powiesz wiernym ludziom, którzy będą zdolni nauczać także innych.
That's been my whole thrust.
To był mój główny powód.
And when I started Charis Bible College, it was because I could see that it was a way of fulfilling those verses.
Założyłem Charis Bible College, ponieważ widziałem, że to jest sposób na wypełnienie tego wersetu.
Through Charis, we go deeper with people than I can do on television or through a book or through a CD or anything like that.
Poprzez szkołę Charis prowadzimy ludzi głębiej, niż mogę to zrobić przez program telewizyjny, przez książkę czy nauczanie wideo.
And so what we hope to accomplish is to make disciples.
Chcemy czynić ludzi uczniami.
And it's already happening.
I to się już dzieje.
We've got people on every continent of the world that are reaching people, and through them, we are making an impact that I could never do.
Mamy ludzi na każdym kontynencie, którzy docierają do innych. Osiągamy przez nich to, czego ja sam nigdy bym nie osiągnął. Zostań naszym partnerem. www.awmpolska.com.